Cześć wszystkim, Paweł Paczka z tej strony, witajcie w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj to poniedziałkowe z cyklu 100+, czyli kupujemy bitcoina za 100 zł na giełdzie bitbay plus wartość ode mnie, a dzisiaj pomyślałem, że zbiorę komentarze, które pisaliście pod moimi filmikami. Niestety ostatnio jestem dość ograniczony czasowo, co też widać po częstości dodawania filmików na moim kanale, więc postanowiłem zebrać te kilka komentarzy, na które Wam już tak zbyt często nie odpowiadam i odpowiedzieć właśnie w tym wideo, ale na początku kupimy sobie bitcoina za 100 zł na giełdzie bitbay. Przypominam, że co tydzień, raz w tygodniu w poniedziałek kupujemy bitcoina za 100 zł właśnie na giełdzie bitbay, więc dzisiaj kolejna porcja. Jest to 23 tydzień, kiedy kupujemy bitcoina za 100 zł, czyli wydałem 2300 zł na dzień dzisiejszy. To, co kupiłem, jest warte 1700 zł, ale tak jak mówię, w ogóle nie patrzę na cenę złotówkową, patrzę, ile tak naprawdę bitcoina w tym momencie zgromadziłem, bo dzięki temu, że mamy spadki na rynku, ja tego bitcoina za 100 zł mogę kupić więcej. No i tak jak co poniedziałek konkurs, czyli osoba, która napisała komentarz pod ostatnim wideo, właśnie tym wideo w zeszłym tygodniu, wylosujemy jedną z tych osób. Ja wybrałem sobie już link do tego wideo, wkleiłem go sobie tutaj, filtruję podwójne komentarze, zbieram te komentarze, 11 komentarzy i przypominam, musi to być merytoryczny komentarz z pytaniem, z jakąś historią, z czymś, ze swoim przeżyciem, jeśli chodzi o rynek kryptowalut. Nie wystarczy super, dzięki i tym podobne, więc jeśli taki będzie, to przejdziemy dalej. I dzisiaj wideobooka, mojego wideobooka Bitcoin jak zacząć wygrywa Kuba Szatkowski, także odezwij się do mnie na priv i zadaj pytanie, czy obawiam się obecnego spadku cen kryptowalut. Nie, osobiście się nie obawiam, bo w ciągu ostatnich kilku miesięcy również wychodziłem częściowo z zyskiem z tego rynku, z tego względu, że skupowałem kryptowaluty w zeszłym roku na przełomie maja, czerwca dokupowałem i tak naprawdę mocno dokupowałem jeszcze do lutego tego roku i gdzieś w granicach kwietnia, maja zacząłem się powoli cashować, powoli wychodzić, realizować zyski 8% przy jakichś wzrostach 9% swojego portfolio, które zgromadziłem i tak jak wy, tak samo ja jestem w tym momencie na spadku, ale po pierwsze wyciągnąłem sobie już dawno swój wkład, częściowy zysk, że tak powiem, a reszta siedzi mi tak naprawdę nadal na portfelu, nadal uważam, że jesteśmy w hossie. I szczyt tej hossy, te nowe szczyty ATH przyjdą pod koniec roku i jestem o to spokojny, ale oczywiście to wszystko od Was zależy, bo jeżeli wrzucacie nieodpowiednie kwoty, to możecie się obawiać. Jeżeli wrzucacie sobie systematycznie jakieś kwoty, już nauczyliście się tego rynku, to myślę, że nie ma się czego bać, ale jakby tutaj też Wam nie chcę doradzić, bo każdy odpowiada za swoje środki, więc jeżeli niekomfortowo czujecie się ze swoją stratą, to być może dla Was to jest moment wyjścia. Dla mnie na pewno nie jest to moment wyjścia w 100%, tak jak mówię, realizowałem zyski bodajże już dwu albo trzykrotnie w granicach 8, 9 i chyba 10% swojego portfolio, co pozwoliło mi wyjść przede wszystkim z kwotą, którą wrzuciłem w ten rynek w przeciągu ostatnich kilku miesięcy, plus jakiś tam mały zarobek i chcę jakiś spełnić swój pierwszy cel, który sobie założyłem na ten rok. A jeśli Wy chcecie wygrać mojego wideobooka Bitcoin jak zacząć, to wystarczy właśnie pod tym wideo skomentować to wideo jakimiś swoimi przemyśleniami, czy na temat tego wideo, które dzisiaj będziecie oglądać, Czy obecnej sytuacji na rynku kryptowalut, czy jakiegokolwiek waszego pytania, jakie macie związane z rynkiem kryptowalut. No a tutaj na samej stronie Bitcoin jak zacząć możecie sobie nabyć wideobooka, który pozwoli wam tak naprawdę wejść sobie tutaj spokojnie w ten rynek. Ale wrócimy jeszcze do informacji z BitBaya, o której zapomniałem wam powiedzieć w zeszłym tygodniu. Wchodzą kolejne trzy rynki i to tak naprawdę 8 czerwca Matic, Enjin i Chiliz wchodzą na BitBaya, będzie nimi można handlować złotówką albo Tetherem, więc kolejne trzy rynki będą na BitBayu otwarte. I tak jak zapowiadałem dzisiaj takie małe Q&A, wybrałem sobie kilkanaście komentarzy, które zadaliście pod moimi ostatnimi dwoma bądź trzema filmikami, więc postaram się na te kilka zebranych odpowiedzi, na które na pewno nie odpowiedziałem, bo sobie specjalnie sprawdziłem, także zacznę od pierwszego: kręć więcej odcinków, jakby to nie pytanie, ale stwierdzenie. Tak jak mówię, jak sami widzicie ostatnio, nie tyle, że zaniedbuję kanał, ale po prostu z braku czasu nie jestem w stanie nagrywać często, a też wychodzę z założenia, że jeżeli ja mam codziennie nagrywać wideo albo co drugi dzień i mówić wam, że dzisiaj Bitcoin jest po 38 tysięcy dolarów, dzisiaj Bitcoin jest po 35 tysięcy dolarów, dzisiaj Bitcoin jest po 36 tysięcy dolarów i spekulować codziennie na temat tej ceny, no uważam, że jest to zbyteczne, nie potrzebujecie takiej dawki informacji. Jeżeli potrzebujecie śledzić informacje on-chain, czyli tych wszystkich przepływów tej bazy danych, tego co się dzieje na blockchainie i mieć na co dzień informacje, co się dzieje na rynku i zaprzątać sobie tę głowę, uważam, że są inne osoby, które fajnie też prowadzą w ten sposób swoje kanały, które dostarczają na co dzień takiej informacji. Ja tego nie robię, ponieważ też na co dzień nie śledzę takich danych, wychodzę raczej z tego założenia fundamentalnego i tej analogii cyklu, w którym w tym momencie jesteśmy na rynku, więc jeżeli pojawiają się jakieś ciekawe rzeczy, jeśli chodzi o rynek kryptowalut, coś, o czym naprawdę warto powiedzieć, to u mnie to na pewno znajdziecie, a przede wszystkim też znajdziecie oprócz tej, powiedzmy, wiedzy, czy moimi bardziej przemyśleniami na tym kanale, to bardziej również tymi airdropami, tymi możliwościami zarobkowymi, a one nie zawsze pojawiają się kilka razy w tygodniu. Czasami jest przerwa miesiąc, 2 miesiące, 3 miesiące w tego typu airdropach, a czasami jest sytuacja, kiedy muszę nagrywać jeden czy dwa filmiki nawet dziennie, żeby wam przedstawić najnowsze airdropy. Także z takich prywatnych powodów nie jestem w stanie nagrywać więcej. I właśnie w nawiązaniu do airdropów Radek pyta, czy aby odebrać nagrody z airdropów, trzeba się zawsze logować na stronę właściciela tokenu, czy może środki powinny wpłynąć na nasz portfel automatycznie. To wszystko tak naprawdę zależy od danego airdropu. Niektóre airdropy po, nie wiem, wykonaniu jakiegoś prostego zadania od razu wpływają na portfel, z którego robimy dany airdrop. Niektóre musimy czekać kilka miesięcy, jak w przypadku na przykład Arano Network. Niektóre w ogóle nie wypłacają swoich airdropów, które obiecują. Niektóre musimy sklejmować, czyli zatwierdzić do wypłaty, jak Corgi Doge, który wam ostatnio pokazywałem. Niektóre, jak na przykład Revu Token, wystarczy wpisać 3 imię, nazwisko i adres mailowy. Już te tokeny dostajemy na ich wewnętrznej stronie, ale nie możemy ich wypłacić, nie ma ich jeszcze na rynku. No wszystko tak naprawdę zależy, trzeba każdy z airdropów śledzić osobno. Nie? Piszę, dzięki Paweł za podsumowanie airdropów. Był jeszcze na twoim kanale omawiany airdrop ZoidPay, coś wiadomo z nim, pozdrawiam. Z ZoidPayem ja skasowałem sobie tą aplikację, ale jak obserwuję na Twitterze, coś tam się dzieje, coś piszą, wiem, że miałem dostać dużo więcej tych tokenów, bo chyba około 800 czy nawet 900. Finalnie otrzymałem 35, ale musiałbym tak naprawdę tą aplikację odświeżyć. Nie odświeżałem tego, bo ją usunąłem. Denerwowało mnie, że po dodaniu tokenów tam non stop wychodziły jakieś błędy, więc spisałem ten airdrop na stratę, ale możecie sobie odpalić tak naprawdę ZoidPaya, jeśli robiliście, być może coś się tam zmieniło. Ja pewnie na dniach sobie sprawdzę, tak z ciekawości, czy cokolwiek tam się zmieniło, zaloguję się, zobaczę na swoje konto. Satoshi Nakamoto pisze: Paweł, co myślisz o platformie CryptoPay? Z tego co wiem, można tam zamówić kartę Visa bez weryfikacji i wypłacić z bankomatu do 250 euro dziennie, czyli coś podobnego do wypłaty z Bitomatu i też jest prawie 5% różnicy. Szczerze mówiąc nie korzystam, pierwszy raz tutaj słyszę, ale odpowiadam się na pytanie, no bo tutaj napisałeś. Prześledziłem sobie tylko tak naprawdę na szybko ich Twittera, więc o ile jest tam kilka tysięcy obserwujących, to w tym roku wydali chyba 3 tweety czy 4 tweety na swoim koncie. Uważam, że to jest stanowczo za mało, więc nie śledziłem, nie zagwarantuję Ci, że jest to bezpieczny portal, bezpieczna strona, bezpieczna giełda, czy bezpieczny jakikolwiek pośrednik płatności, czy możliwość kupowania, sprzedawania swoich kryptowalut, ale możecie sobie sprawdzić, zweryfikować w jakiś swój sposób. Na pewno jest wiele innych możliwości już sprawdzonych, o które się nie trzeba martwić, a tym bardziej dokładać coś nowego, czego Wy nie jesteście pewni. Tutaj też dla Was właśnie taka podpowiedź. Jeżeli nie musicie dokładać czegoś nowego, bo macie coś zastępczego, nie wiem, strzelam, musielibyście kupować jakąś kryptowalutę, chcecie kupić na jakiejś, nie wiem, nieznanej giełdzie, to lepiej ją po prostu kupić na znanej, nie wiem, na Binance, na BitBayu czy na jakiejkolwiek innej znanej giełdzie, bo już Wam odchodzi ten problem, czy ta strona jest prawdziwa, czy nie zginą Wam tam Wam wasze środki i wiele, wiele innych niebezpieczeństw, które się za tym kryją. Dawidem, dzięki za kolejny odcinek. Myślę, że Bitcoin dobije do 100 tysięcy w tej hossie. Nie wiem, czy 100 tysięcy dolarów na pewno, bo 100 tysięcy złotych już przebiliśmy. Osobiście uważam, że tak. Ja cały czas obrazuję tą sytuację i nie tylko ja, że półtora roku po każdym halvingu na Bitcoinie, jesteśmy w takim czteroletnim cyklu na Bitcoinie, w tym czwartym roku dochodzi do najwyższych szczytów na rynku kryptowalut, na rynku Bitcoina i tak jak w 2017-2018 na przełomie, w grudniu dokładnie 2017 roku, Bitcoin osiągnął prawie 20 tysięcy dolarów, no przejmiemy 20 tysięcy dolarów i to był moment, gdzie w półtora roku cena zrobiła 5000%, czyli z granic 400-500 dolarów Bitcoin poszedł na 20 tysięcy dolarów, więc teraz sobie pomyślcie od najniższej kwoty 3000 dolarów, 3,5 tysiąca dolarów, które były w zeszłym roku przy tych spadkach marcowo-kwietniowych, z tego co pamiętam, dołóżcie sobie do tego wzrost w granicach 5000% i też Wam wyjdą kwoty rzędu 150 do 200 tysięcy dolarów, więc 300 tysięcy dolarów jest Jest realne? Uważam, że tak, przy zaangażowaniu naprawdę ogromnej społeczności, coraz większego mainstreamu, ludzi na całym świecie, kont twitterowych, poważanych ludzi na świecie, osób takich jak Elon Musk, którzy jednym tweetem potrafią wypompować cenę o kilkanaście procent czy zdumpować. Zresztą sami zobaczcie, co się dzieje na samym Doge'u. No, kto kiedyś pomyślał, że Dogecoin będzie warty kilkadziesiąt centów? Ja pamiętam, że za 100-200 dolarów można było kupić kilkaset czy nawet kilka milionów sztuk Dogecoina, gdzie też kupowałem właśnie te 4 lata temu, ale z racji tego, że wszyscy się raczej z tego śmiali, no to gdzieś w którymś momencie sobie zrealizowałem ten, powiedzmy, mini zysk, a trzymając po dziś dzień mogłyby się okazać bardzo fajne rzeczy. Więc na pewno długoterminowo, jeżeli nie przyjdzie jakiś mega kataklizm, ktoś nie będzie chciał naprawdę wpłynąć na taki system finansowy, jakim jest blockchain, kryptowaluty, to myślę, że jest to bardzo realne. Ja osobiście uważam to za pewnik w tym roku, ale mną się również nie sugerujcie, bo mówię wam o moich przemyśleniach, a nie tym, co się wydarzy. Iwort pisze, w jaką kryptowalutę zainwestować, gdy jest spadek? Mam 200 euro. No tak naprawdę, kiedy jest spadek, to zastanówmy się, jak idę na przykład do sklepu i potrzebuję kupić jakąś podkoszulkę, no to wchodzę sobie do jednego sklepu, do drugiego, do trzeciego, widzę wyprzedaż 20%, 30%, 40%, minus 50%. No i tak naprawdę kupuję tą, która mi najbardziej pasuje, jeśli chodzi o koszulkę. Ja na przykład sobie dzisiaj ubrałem tą, bo najbardziej mi pasowała, być może ona była najtańsza z tych wszystkich, kupiłem ją po najniższej okazji, jaką widziałem w różnych sklepach, podobała mi się, była najtańsza, była fajna na nią promocja i kupiłem. I podobnie też można podejść z rynkiem kryptowalut, być może nie dosłownie, bo tutaj też nie idziemy na zakupy, żeby chodzić w jakichś ciuchach, ale też tutaj biorąc pod uwagę jakby samo zapytanie tutaj przez ciebie, w jaką kryptowalutę zainwestować, gdy jest spadek, to też można wnioskować, że dopiero zaczynasz swoją przygodę. Więc ja 4 lata temu, kiedy zaczynam, właściwie 3 lata temu, kiedy już te ceny kryptowalut wzrastały do ciekawych cen, właśnie, no 4 lata temu, to też sugerowałem osobom, żeby kupili sobie ten projekt, ten projekt, ten projekt, ten projekt, ten projekt i tak dalej, a zapominałem tak naprawdę o tych fundamentach, o Bitcoinie, o Ethereum, które po tych latach się obroniły, a niestety te projekty, które podpowiadałem innym osobom, żeby kupować, no niestety z większości nie ma nic. I nie tyle, że ja już też straciłem na tych projektach, no bo one się wyzerowały, to też te osoby, którym ja pokazywałem rynek kryptowalut, też nie do końca były zadowolone. A wystarczyło się skupić tylko właśnie na Bitcoinie albo tylko na Ethereum, czyli na takim naszym, ja zawsze mówię, pewniku na rynku kryptowalut. Jest taki według mnie właśnie pewnik, bo cokolwiek by się przytrafiło Bitcoinowi, to jak sami widzicie, to odbija się na całym rynku, więc czasami nawet nie ma co szukać jakichś niesamowitych perełek, wchodzić w jakieś memecoiny, w pompkę na Dogecoinie, czy w wielu, wielu innych hype'owych projektach, czy shitcoinach tak zwanych, żeby zarobić 1000, 2000, 10 tysięcy procent w przeciągu kilku dni czy kilku godzin, tylko naprawdę skupić się na fundamentach, skupić się na tym, co jest, ja to tak nazywam, najpewniejsze, bo Bitcoin nawet jeżeli w tym roku nie osiągnie kolejnego ATH, albo nawet jeżeli w tym roku nie będzie dalej rósł, to być może na przestrzeni kolejnych miesięcy, lat to się wszystko zmieni. Ale jeżeli Bitcoin upadnie, to wszyscy musimy być pewni tego, że tak naprawdę cały rynek kryptowalut upadnie, więc wtedy nawet to twoje 200 euro nie będzie nic warte. Więc ja, gdybym był na twoim miejscu, po prostu szedłbym w kierunku Bitcoina, chyba że już jestem zaznajomiony jakoś z tym rynkiem, mam jakieś wybrane kilka fajnych, ciekawych projektów, to być może bym sobie w którejś z nie rozłożył, ale nie rozdrabniałbym się, żeby na przykład te 200 euro rozkładać, nie wiem, na 5 albo 10 różnych projektów. Damian Res, ja będę inwestował pierwszy raz w to, myślisz, że jest to odpowiedni moment, czy jeszcze chwilkę poczekać? Komentarz dodany jeden tydzień temu, więc to jakby też nawiązuje do obecnej sytuacji na rynku kryptowalut. Uważam, że jest to bardzo fajny moment na rynku kryptowalut, bo jesteśmy po większej korekcie, po czymś, co wyczyściło spekulantów, osoby, które są po raz pierwszy weszły na ten rynek, osoby, które chciały na tym pierwszym wzroście, pierwszym dużym wzroście w tym roku sporo zarobić, więc ten rynek też w pewien sposób się oczyścił z takich osób i osoby bardziej doświadczone, które są dłużej na tym rynku, które wiedzą, z czym się ten rynek je, właśnie kupowały na tych spadkach, więc odpowiadając Ci, czy jest to dobry moment, ja uważam, że tak. Dzisiaj można kupić na przykład dane kryptowaluty 20, 30 czy nawet 40% taniej niż jeszcze miesiąc temu, ale być może jutro będzie je można kupić jeszcze 60% taniej w porównaniu do miesiąca temu, a za 2-3 miesiące być może już one będą dawały jakiś profit. Tego nigdy nie wiemy. Jakby główną zasadą, którą każda początkująca osoba może się poruszać tutaj na rynku kryptowalut, jest to, że kupuj, kiedy wszystko jest czerwone, czyli kupuj w momencie, kiedy ceny kryptowalut spadają, a sprzedawaj, kiedy wszystko jest zielone. Jakby myślę, że bardzo prosta zasada, ale nie do końca prosta do wrzucenia w ten realny świat, czyli w tą praktykę, czyli nie zawsze osoby, które są nowe, będą kupowały właśnie kiedy coś spada, a sprzedawały kiedy coś jest drogie, tylko działają w drugą stronę, czyli kiedy Bitcoin jest dzisiaj warty, załóżmy te 38 tysięcy dolarów, to dzisiaj się nim nie zainteresują, a zainteresują się nim dopiero kiedy Bitcoin będzie w tym roku po 100 tysięcy dolarów. Jakby tutaj jest normalna zależność tego, jak to wszystko funkcjonuje, więc lepiej zainteresować się tym dużo wcześniej, przede wszystkim na spadkach, niż za późno, bo później możecie zostać naprawdę z ciekawymi spadkami. Kamil M. Czy aby nie jest tak, że rynek musi trochę ochłonąć i nabrać płynności na dalsze wzrosty? Oczywiście, że tak jest. Pamiętajcie, że najgłówniejszą zasadą każdego rynku jest to, że nigdy nic nie wzrasta wiecznie i nigdy nic nie spada wiecznie. I tak samo wiele nowych osób zawsze będzie się dołączało w momencie, kiedy wszystko wzrasta, a nie w momencie, kiedy wszystko spada. Jakby tutaj jest też duża różnica pomiędzy właśnie osobami doświadczonymi, które od jakiegoś dłuższego czy krótszego czasu są na danym rynku, na przykład na rynku kryptowalut, już zauważyły pierwsze wzrosty, brały udział w tych pierwszych dużych wzrostach, brały udział w tych dużych spadkach, wyciągnęły coś dla siebie. No i uważam, że też jestem jedną z takich osób, które właśnie coś doświadczyły w tym 2016, 2017, 2018 roku, bo od tego momentu jestem na rynku kryptowalut, kiedy zauważyłem te najwyższe ceny na rynku kryptowalut, gdzie miałem Jakby środki, o których nigdy nie śniłem, ale tak naprawdę zjechały do samego dna z tego względu, że ja w tym najwyższym punkcie nie miałem wiedzy, że muszę wychodzić z rynku. I to jakby jest moja nauczka, moja lekcja na przyszłość, którą wyciągnąłem. Zawsze to będę traktował jako lekcja, którą właśnie wyciągałem w tym roku i to, o czym wam już powiedziałem. Ja już w tym roku trzykrotnie realizowałem swoje zyski na poziomie 8, 9 i 10%, jakby czyli cashowałem 8% swojego portfolio, czyli mamy kwotę X i 8% z całego portfolio sobie realizowałem zysk, żeby wyjść przede wszystkim z kwotą inwestycji i coś już sobie zarobić. I tak naprawdę reszta środków już sobie pracuje i to, czy to jest warte dzisiaj Y, czy to jest warte minus 50% po tych spadkach, już mnie nie do końca interesuje, bo to już nie są tak naprawdę moje pieniądze i będzie miłą dla mnie niespodzianką, jeżeli to, co mi zostało, wzrośnie, a jeżeli spadnie, ok, mogę sobie powiedzieć, że mogłem sobie cashować, ale chciałem przespekulować, uważałem, że jesteśmy jeszcze w rynku hossy, być może jesteśmy w rynku bessy, tego nigdy nie wiemy, ale najważniejsze, że wyciągnąłem swój wkład, coś sobie wyciągnąłem, powoli realizuję jakiś cel, który sobie założyłem i wtedy jestem spokojny o wszystko. Ciekawe to jest, mam ochotę zacząć, ale nie wiem z jaką kwotą. I tutaj pytanie typowo osoby, która dopiero zaczyna, która być może zobaczyła po raz pierwszy jakiekolwiek wideo na temat kryptowalut i bitcoina, więc zawsze takie osoby odsyłam do jakiejkolwiek edukacji. Nie musi to być mój wideobook, o którym mówię Wam co jakiś czas na moim kanale, który jest naprawdę sprecyzowany tylko do początkujących osób, które mają zebrane w tym wideobooku wszystko w jednym miejscu, ale macie mnóstwo materiałów na YouTube. Ja cały czas będę Wam powtarzał, ja kiedy w 2016 roku zaczynałem, nie było żadnych informacji na temat Bitcoina w internecie. Były chyba dwie książki z tego co pamiętam, ale kogo by się nie zapytać, nikt nie miał wiedzy na temat kryptowalut i Bitcoina. Jakby też ta społeczność nie była rozbudowana i oczywiście były osoby w Polsce, które się tym zajmowały, ale nie były w pewien sposób połączone, czy to na grupach i tym podobne. Dopiero to później z czasem wszystko zaczęło powstawać. Filmiki, materiały. No teraz mamy tak naprawdę według mnie przesyt i to, co też Wam powiedziałem przy okazji tego, że dlaczego ja nie nagrywam częściej, dlatego, że nie chcę nagrywać filmiku po to, żeby go nagrać, bo nie uważam, że jest ku temu potrzeba, kiedy na rynku tak naprawdę nie dzieje się nic strasznego, po prostu jesteśmy w korekcie, a ocenianie według mnie, czy Bitcoin pójdzie do góry, czy w dół, codziennie jest dla mnie stratą czasu, więc wolę sobie taki moment przeczekać. Być może też w pewien sposób Was edukuję. Mam nadzieję, że nie ma się tym co tak naprawdę przejmować i tym, że jeżeli ktoś nie wrzuca danego filmiku, to nie znaczy, że rynek kryptowalut się już skończył, tylko po prostu nic się wielkiego na tym rynku nie dzieje. Czy Ethereum przebije jeszcze 4000 dolarów? Podejrzewam, że chodzi o ten rok. Ja osobiście Ethereum oscyluje w granicach 10-15 tysięcy dolarów i wtedy będę wychodził z większością swojej porcji Ethereum, które posiadam, ale tak jak mówię, no ja przez to, że realizuję częściowo swoje zyski w tym roku, czyli wyciągnąłem lekcję sprzed 4 lat i ja częściowo już nie czekam do końca hossy, ja po prostu co jakiś czas przy większych wzrostach realizuję częściowo portfel w granicach 10% w tym momencie, to Ciężko mi powiedzieć, do jakich cen finalnych dojdzie rynek kryptowalut, dlatego zawsze będę zostawiał jakąś porcję. Nawet jeżeli ja dzisiaj skaszuję Ethereum po 2700 dolarów, 10% Ethereum, którego posiadam, to i tak będę posiadał kolejne 90% swojego Ethereum na wypadek, gdyby Ethereum poszło w górę, ale jeżeli pójdzie w dół, to przynajmniej będę miał zrealizowaną część zysku. Więc tak jak mówię, ja oscyluję gdzieś w granicach 10-15 tysięcy dolarów, ale ja sobie mogę oscylować, a Ethereum zrobi sobie co będzie chciał. Ethereum może spaść do zera, Ethereum może zejść do 1000 dolarów, Ethereum może iść w ślady Bitcoina i zrobić 20 tysięcy dolarów w tym roku, więc to jest takie gdybania, gdybaliśmy 4 lata temu, gdzie ja w maju mówiłem przy jakiejś takiej pierwszej, większej korekcie, że Bitcoin pod koniec roku może dojść do 3000 dolarów. To był 2017 rok, maj. Bitcoin wtedy był chyba po 1500 dolarów i mówiliśmy, że Bitcoin być może dojdzie, jest duża szansa, że dojdzie do 3000 dolarów do końca roku. I co się finalnie okazało? No Bitcoin doszedł do 20 tysięcy dolarów, do kwoty, o której tak naprawdę nie śniliśmy, więc ten rynek jest na tyle nieprzewidywalny, że może osiągnąć kilku tysięcy, kilkudziesięciu tysięcy procent wzrostu w przeciągu naprawdę kilku godzin, kilku dni, kilkunastu tygodni czy miesięcy, jeśli jesteśmy w odpowiednim rynku. No ale mogą się zdarzać też takie sytuacje jak teraz i zawsze się będą zdarzały, że będziemy widzieć mniejszy czy większy spadek. Sylwia pisze, co ja bym dała za taką księgę kryptowiedzy. Podejrzewam, że chodziło o mojego wideobooka Bitcoin, jak zacząć, być może chciałaś go wtedy wygrać w poprzednim wideo. Dzisiaj również jest szansa, ale do wszystkich osób, które zastanawiają się, czy warto go nabyć. Czasami pytacie, czy warto dzisiaj kupić bitcoina za 100 zł, czy warto dzisiaj sprzedać bitcoina, bo zainwestowaliście 500 zł, 1000 zł. Mówimy o tych, powiedzmy, mniejszych kwotach, dla kogoś może to być dużo większa kwota, ale myślę, że są to dość niskie kwoty w porównaniu do rynku, na którym się znajdujemy, ale tak jak mówię, to jest indywidualna sprawa, więc czasem warto się zastanowić, czy nie lepiej zainwestować w edukację, w siebie, czy najpierw wejść w rynek i potencjalnie móc stracić na nim albo nie wiedzieć, co się z czym je. I możecie to zrobić na dwie strony. Zainwestować właśnie swoje środki, swoje pieniądze na edukację, na zakup szkolenia, na zakup na przykład wideobooka, na zakup jakiejkolwiek konsultacji, na zakup książki, która jest w tematyce kryptowalut, czy jakiegoś rynku, którym się interesujecie, czy po prostu inwestujecie swój czas, czyli macie dużo wolnego czasu, jesteście sobie w stanie sami poradzić, szukać, przeszukiwać internet, lubicie to robić, wertować, szukać informacji, być dociekliwymi. I ja dokładnie to robiłem 5 lat temu, kiedy zaczynałem. Nie było żadnych informacji na temat rynku kryptowalut, no, może były, ale jakieś szczątkowe, które gdzieś się pojawiały. W większości trzeba było sobie radzić z rynkiem anglojęzycznym, nie było żadnych grup społecznościowych, jeśli chodzi o rynek kryptowalut. Na pewno były osoby, które interesowały się tematem rynku kryptowalut, ale nie były tak zebrane w grupę i nikt tak naprawdę nie wiedział, z kim można na ten temat porozmawiać, jak to jest w tym momencie, no zresztą też z racji rozwoju całego rynku kryptowalut, wchodzenia do mainstreamu, tego, że mówi się naprawdę w wielu miejscach i wielu osób jest w niego zaangażowanych, to w tym momencie jest dużo łatwiej, ale też uważam, że jest to poniekąd duży szum, który nie zawsze tym nowym osobom będzie utrudniał, więc macie dwie strony medalu. Albo możecie zainwestować, tak jak mówię, swoje środki w jakieś szkolenia i tym podobne, albo czas i szukać te informacje, segregować sobie wiedzę od A do Z, zbierać, łączyć kropki, szukać informacji, które potrzebujecie, czyli jak kupić bitcoina, jak go sprzedać, gdzie go trzymać i wiele, wiele innych i wszystko tak naprawdę od Was zależy. Także tyle w tym wideo. Jeżeli jest jakiś temat, który Wy chcielibyście poruszyć na tym kanale, coś Was nurtuje, chcielibyście posłuchać o jakichś moich przemyśleniach, o ile chcecie posłuchać o jakichkolwiek moich przemyśleniach na temat rynku kryptowalut, tego jak ja tutaj funkcjonuję, to dajcie znać w komentarzu, dla mnie to też będzie fajne ułatwienie, żeby nagrać coś treściwego dla Was, a nie tylko męczyć jeden i ten sam temat, że Bitcoin dzisiaj jest po 38 tysięcy dolarów, a jutro będzie po 35, a pojutrze po 40 tysięcy dolarów. Także trzymajcie się, miłego tygodnia dla Was i widzimy się w kolejnym wideo. Do zobaczenia.